Dzień Edukacji Narodowej to święto wszystkich, którzy swoje życie związali z nauczaniem i wychowaniem młodych ludzi. Burmistrz Przemysław Sikora i zastępca burmistrza Kamil Nieradka spotkali się z dyrektorami szkół podstawowych funkcjonujących na terenie gminy Żarów, aby złożyć na ich ręce podziękowania za całoroczną pracę na rzecz dzieci i młodzieży. W podziękowaniu za trud włożony w codzienną pracę burmistrzowie przekazali na ręce dyrektorów placówek oświatowych Barbary Nowak, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie, Marioli Czarneckiej, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia UNICEF w Imbramowicach, Krystyny Wartach, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Astrid Lindgren w Zastrużu oraz Bernadetty Lesiak, dyrektor Bajkowego Przedszkola i Żłobka Miejskiego Bajkowa Kraina w Żarowie, listy gratulacyjne oraz upominki. Dzień Edukacji Narodowej w naszej gminie świętowali także nauczyciele emeryci.
Państwa obecność i dorobek wciąż są dla nas źródłem inspiracji i wzorem do naśladowania. Życzymy Państwu, aby każdy dzień przyniósł radość, spokój i poczucie spełnienia, a dzisiejsze spotkanie by było chwilą wspomnień, wzruszeń i serdecznych rozmów w gronie przyjaciół.
Tradycyjnie pamiętaliśmy o naszych nauczycielach, a podczas uroczystego spotkania we wspólnym gronie wspominaliśmy minione czasy. Chociaż nie są już czynni zawodowo, bo przebywają na zasłużonej emeryturze, nadal są bardzo aktywni. Organizują wiele spotkań, wydarzeń i zawsze służą dobrą radą swoim młodszym koleżankom i kolegom. Emerytowanym nauczycielom życzenia złożyli obecni na uroczystości burmistrz Przemysław Sikora
Jest mi niezmiernie miło się spotkać tutaj z wami. Naprawdę życzę wam wszystkiego dobrego i życzę, żebyście się spotykali w takim gronie jak najdłużej, z uśmiechami, które wam dzisiaj towarzyszą. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, miłego świętowania.
oraz Barbara Nowak, dyrektor Szkoły Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie, składając kwiaty na ręce wiceprezes Związku Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Świdnicy Małgorzaty Mikosz-Salwowskiej.
Mnóstwo, mnóstwo wewnętrznej radości. Drodzy Państwo, Dzień Edukacji Narodowej to święto nie tylko obecnie pracujących ludzi, nauczycieli w szkole, ale to święto przede wszystkim osób, które kiedyś pracowały, które oddały serce, oddały swoją pracę, oddały swoją ciężką pracę i też swoje zaangażowanie właśnie szkole.
Dołączamy się do życzeń i wszystkim nauczycielom dziękujemy za codzienną, pełną zaangażowania pracę, poświęcenie i serce, jakie wkładacie w wychowanie młodych pokoleń. Życzymy Wam zdrowia, pogody ducha i uśmiechu na każdy dzień.